No na torze na pewno czuję się dobrze. Jeździłem tutaj już e, dwa razy Hondą poprzednio, e, dwa lata temu, także od razu w treningach już byłem szybki. E, Generalnie tor bardzo mi leży, e, jestem bardzo zadowolony z wyników, oprócz pierwszej kwalifikacji, gdzie jechaliśmy po prostu po mokrej nawierzchni, e, a już następna, e, następna kwalifikacja z naszej klasie jechała po suchym. E, Tam znalazłem się na szóstej pozycji, a już resztę wszystkich biegów e, kwalifikacyjnych wygrałem, tak samo półfinał i finał. E, W finale mieliśmy troszeczkę przygód, tak naprawdę ruszaliśmy do niego dwa razy. E, Po pierwszym, po pierwszym starcie było dachowanie, Jurka Susta wydachował e, na pierwszym ciasnym zakręcie. E, Start został powtórzony i w drugim, w drugim biegu również e, ruszyłem bardzo dobrze z pierwszego placu i utrzymałem go do samego końca. E, Niestety na, na samym końcu, e, na ostatnich kółkach zdarzyła, zdarzyła się mała przygoda, zahaczyłem o pozostawione części przez e, innego zawodnika. E, Miałem panę, ale na szczęście udało się dowieźć pierwsze miejsce i jestem z tego bardzo szczęśliwy.